Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać lifehacki z TikToka. Zaczynajmy. Pierwszy film przedstawia, kiedy wylejesz wodę obok skrzyń, zostanie mały piksel i możesz spadnąć z wysokości i nic ci się nie stanie. Zobaczmy, czy to działa. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie suba z dzwonem i lajka pod tym filmem. A, i zapraszam na mojego TikToka. Link w opisie. Więc sprawdzamy, czy to działa, tylko nazwę jakoś ten świat.
A few moments later.
Okej, ja już stworzyłem nazwę, więc teraz tylko polski świat i lecimy z lifehackiem. My już przechodzimy do sprawdzenia i sprawdzamy, czy lifehack jest potwierdzony i lifehack. Widzowie, to działa. Lifehack działa, ale na filmie można było jeszcze postawić cobweba i blok miodu. Sprawdźmy to też. I
A few moments later.
próbowałam milion razy, ale mi się nie udało, więc u mnie lifehack niezaliczony. Jeżeli sprawdziliście to i wam udało się, napiszcie mi w komentarzu, to wtedy po prostu pomyliłem się. Dobrze, następny lifehack. Kolejny lifehack to chyba nie działa, bo no, robicie sobie złoto, a z jednego złota, kiedy się przepala, dajecie jabłko i po przepaleniu daje wam złote jabłko. I to jest chyba jakiś scam, ale to nie tylko, bo z tego złotego jabłka można zrobić crafting totemu nieśmiertelności. No, na pewno to będzie działać, widzowie. Dobrze, widzowie, więc teraz stawiamy piec, bierzemy 3 sztabki i teraz ostatnia. I teraz musimy wsadzić jabłko. No i już tu pierwsza rzecz. Tu się nie da wsadzić jabłka. Ale zobaczmy, zobaczmy jeszcze drugą część, czyli crafting totemu nieśmiertelności. Stawiamy to tak. Robimy takie wiaderko, tutaj stawiamy szmaragd i lifehack jest skamem i nie działa. Nie polecam. Kolejny lifehack jest do torów i jakiejś trampoliny, gdzie trzeba postawić piasek dusz, żeby kolejka zadziałała i to chyba tyle. To jest, widzę, na bedrocku, więc musimy się przenieść na bedrock.
Widzimy się tak naprawdę już w Bedrocku. Ale ja dawno nie byłem na tej wersji. Tak naprawdę byłem na tej wersji tylko na filmie Java vs Bedrock. Jak jeszcze ktoś nie widział, teraz w karcie macie to. Zacznijmy po prostu już grać. Okej, my już jesteśmy, więc musimy to tylko szybko sprawdzić. Już widzę tu wodę. Dobrze wszystko mam, więc teraz jedziemy. I widzowie, to potwierdzone. Zamienia skalę, ale fajnie. Kolejny lifehack jest dotyczący wnętrza. I zamiast dywanu można użyć rafy kolorowej. Ale rafa potrzebuje wody. Wtedy się zamienia na szare. Ja pokażę nam, jak to zrobić. Zobaczmy lifehack. Trzeba zniszczyć podłogę. Świetnie. Później postawić wodę i chyba na nią pół płytki, a później to położyć i wtedy to będzie działać. Sprawdźmy to, czy to naprawdę działa. I znów muszę się przenieść na Java. Więc widzowie, mam wszystkie przedmioty, więc zacznijmy. Kolorowiec wysucha, ale więc można to zmienić dzięki wodzie. Wodzie. Kiedy wylejemy wodę, podobno kolorowce mogą teraz być i nie być szare. I to działa. Bo tu zaraz to spadnie, a to już nie. Widzicie, już to jest szare, więc lifehack zaliczony. Niestety to jest ostatni lifehack. Ale jeżeli chcecie więcej lifehacków z TikToka, zostawcie lajka i suba pod tym filmem i sub z dzwonem i wtedy nagram kolejny odcinek. Ja się z wami żegnam. Cześć!